Witam, oto wyjaśnienie triku pięć kart. Do tego triku będzie potrzebować talii kart oraz pudełka po talii. Prosimy widza o wybranie karty, wysunięcie jej. Niech to będzie ta karta. Bierzemy całą talię. W tym momencie musimy rozłożyć karty i liczymy dwie karty powyżej karty wysuniętej, czyli ta i ta oraz karta wysunięta. Powyżej niej będziemy robić taką malutką przerwę, zaraz wyjaśnię, o co chodzi. Na początek pokazujemy tą kartę dla widza, czyli będzie to jest e, walet wino, czyli walet wino, dwie karty powyżej. Kładziemy ją na dolną część kubki i małym palcem będziemy robić taką malutką przerwę między tymi kartami a resztą, całą resztą kart. W ten sposób. Z przodu wygląda to, jakby te karty po prostu już sobie leżały. Możemy przejechać w ten sposób. Tak naprawdę mamy tutaj zaznaczone miejsce, gdzie leżą te dwie karty od góry i ten nasz walet wino. W momencie dzielimy karty na, załóżmy, dwie kubki. O tak. Wybrałem pięć kart. dwa, trzy, cztery, pięć. I tą, tą kubkę trzymamy w ręku. Teraz prosimy widza, żeby jeżeli zauważy swoją kartę, kładziemy te pięć kart w ten sposób. Jeżeli zauważy swoją kartę, niech, niech nic nie mówi, powie, tam, powie nam, że ona była, tylko tam była, a my postaramy się odnaleźć. I teraz wiemy, że to będzie trzecia karta od góry. Proszę bardzo. Ponieważ wybraliśmy pięć kart, dwie karty z góry. Powyżej tych dwóch kart robiliśmy tą przerwę, a więc będzie to na pewno trzecia karta od góry. A więc i teraz trzecią kartę od góry musimy pozostawić odwróconą na spodzie talii, a więc robimy w ten sposób. Kciukiem będziemy zabierać kartę z góry, czyli raz, trzymamy ją w ręku.
Dwa. Pojawia się karta widza. W tym momencie lekko przyciskamy nasze karty i kiedy zabieramy kartę widza, robi się tutaj taka malutka przerwa w ten sposób. Jeszcze raz. Zabraliśmy dwie karty, lekko je przyciskamy. Trzecia karta widza schodzi i łapiemy te trzy karty. Jest lekka przerwa. Teraz, kiedy sięgamy po następną, po prostu zostawimy kartę widza na spodzie. A więc robimy to w ten sposób. Karta widza została na spodzie. Pozostały nam jeszcze dwie karty do zabrania. Czyli tak. Czyli jeszcze raz możemy to zrobić. Karta widza była w środku. Uwaga, pierwsza, druga, karta widza wciskamy, trzecia, pozostaje malutka przerwa. Idzie pod spód, ściągamy pierwszą z góry, czwarta i piąta. W ten sposób. W ten sposób tutaj mamy tylko cztery karty. Karta widza jest, czeka już sobie grzecznie pod spodem. I odkładamy ją na kubkę, którą, kubkę, którą wcześniej zostawiliśmy. Czyli mamy tak naprawdę połowę triku już wykonanego, ponieważ w tych kartach jedyną odwróconą kartą będzie karta widza. Te karty chowamy do pudełka. Druga część triku polega na tak umiejętnym policzeniu kart, by widz myślał, że mamy pięć kart, a nie cztery. W ten sposób znowu będziemy ściągać karty z góry, a więc raz, dwa i w tym momencie zostawiamy tą przerwę, czyli o, tak pokażę, o, w ten sposób. Zostawiamy kartę pod spodem trzy, cztery, pięć. Czyli mamy tak naprawdę cztery karty, a policzyliśmy za pięć, czyli raz, dwa, zostawiamy tą kartę pod spodem, sięgamy po następną trzy, cztery, pięć. Odwracamy karty. Wiemy, że nie wiemy, która to karta, ale wbijemy tą kartę w pudełko. Raz, dwa i trzy. I w zasadzie trik jest już wykonany. Pokazujemy, że wbiliśmy. To są cztery karty. Możemy je dać do sprawdzenia. Otwieramy pudełeczko i rozkładamy karty.
Jedyną odwrócona będzie karta widza. W ten sposób. Jest to trik wymagający nieco wprawy. Polecałbym wcześniej dobrze nauczyć się metody double lift. To znacznie ułatwia późniejsze trzymanie kart, aczkolwiek nie jest to, nie jest to trudne, więc myślę, że kilkanaście, kilkadziesiąt minut i trik będzie opanowany. Także życzę udanej nauki i do zobaczenia.